Te hasła, które tutaj mamy, to zrobiliśmy, zrobiliśmy e, konkurs wśród naszych sympatyków. Mamy ich dwa tysiące trzysta, będziemy zaraz mieli, na trzech kontynentach. Najbardziej egzotyczny kraj to jest Wietnam. A trzeba wiedzieć, że to jest pies, który został e, ukształtowany trzy tysiące lat temu dla e, władcy ówczesnego świata, to znaczy dla cesarza Chin. I następnie one służyły władcom Chin przez dwa i pół tysiąca lat. Przez dwa i pół tysiąca lat mops był znany wyłącznie w pałacu cesarskim, ponieważ za, za, za wyniesienie mopsa poza teren pałacu groziła kara śmierci. Mopsy miały swoją autentyk, czy to znaczy, że przez dwa i pół tysiąca lat mops był znany tylko kilkuset osobom na całym świecie.
Z mopsikami pracowało mi się absolutnie wspaniale. Mopsy są jednymi z najwdzięczniejszych zwierząt, istot w ogóle, jakie znam. E, I mam nadzieję, że to nie ostatnie wspólne przedsięwzięcie z mopsami.
Wiemy, wiemy, że film przyniesie falę mody na mopsy. A jest to bardzo no, cudowna rasa, ale bardzo wymagająca. I chcemy po prostu przy okazji uświadomić oglądającym, że to są oczywiście cudowne pieski, bardzo sympatyczne i śmieszne, ale też wymagające specjalnej troski. No i chcemy przeciwdziałać kupowaniu takiemu w przypadkowych miejscach. Niestety od kilku lat zaobserwowaliśmy ciągle rosnące zjawisko powstawania nowych pseudohodowni, gdzie psy są traktowane w bardzo, bardzo przykry sposób. Tak? Często matki pięknych szczeniaczków, które trafiają właśnie do klientów, siedzą, życie spędzają w klatkach dla królików. Do biletów w ten weekend będą rozdawane ulotki, gdzie przyszły potencjalny właściciel mopsa będzie miał wszystko w tak zwanej pigułce, co, na co powinien zwrócić uwagę, żeby świadomie kupić pieska.